Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nie no, chyba nie daliście się nabrać na to, co mówiliśmy o tej partii politycznej, chociaż właściwie już y, Słowik sekretarzem głównym się mianowałeś, prawda?
Może.
Może. E, dobra, tak więc y, słuchajcie, nie, nie będzie żadnej, żadnej partii politycznej. To było tak tylko z okazji Prima Aprilis. Moment, e, przebiorę się. O, dobra, teraz lepiej. Kolejna seria odcinków Baniak Baniaka oczywiście będzie, to całkiem niedługo, ponieważ już jutro zaczynamy nagrywać pierwszy odcinek. Będzie o er pe gach, będzie ciekawie i wziąłem pod uwagę naprawdę wasze odpowiedzi co do ankiety, którą udało nam się przeprowadzić jakiś czas temu. Prawdopodobnie na końcu każdego odcinka będzie zawsze konkurs, w komentarzach będzie można coś wygrać, podręczniki, dodatki, bardzo fajna sprawa. I będziemy poruszali tematy R P G na wesoło głównie, ale też czasem będzie na poważnie, bo właśnie w świecie R P G dzieje się naprawdę często coś ciekawego i często na poważnie. Tak więc naprawdę oglądajcie Baniak Baniaka, niedługo startujemy z pierwszymi odcinkami i myślę, że naprawdę będzie warto. Tak więc do zobaczenia.